Dzień dobry Polsko, dzień dobry z Laosu, Dzień Święty Święcić, niedziela. Słuchajcie, tam jest kapliczka po prawej stronie, ale my wejdziemy jeszcze zobaczyć do kościoła, jak wygląda kościół. Kościół jest w remoncie, to jest w ogóle katedra, także zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. No niestety, niestety msza święta nie będzie się odbywała tutaj, tylko tak naprawdę w kaplicy obok, tak jak mówiłem. Ale czy to ma naprawdę znaczenie gdzie? Czy tu, czy w kaplicy? No żadnego znaczenia. Wejście na chór, jak widzicie, wszystko pozamykane. Nawet dwie, trzy kraty zabezpieczone. Idę zobaczyć, jak wygląda ołtarz. No tutaj robią dach, chciałem powiedzieć sufit, a to robią dach. I powiem wam, że doczytaliśmy, że trwa ten remont już tutaj kilka lat. No i potrwa jeszcze na pewno. Laos jest państwem komunistycznym, więc myślę, że tutaj wielkiego wsparcia Kościół nie ma od państwa. Jak się można domyśleć, no tak wygląda ołtarz. Tak wygląda ołtarz, nie ma tabernakulum. A tak wygląda cała świątynia. Dobra, to my idziemy zobaczyć, jak wygląda i gdzie dokładnie jest ta kaplica, o której czytaliśmy właśnie, że jest msza. Tak, tam właśnie widzę, że z boku ludzie się schodzą. Mamy tutaj, o, chodź idziemy zobaczyć, bo ja sobie muszę kupić różaniec. Gdzieś szczęśliwie zgubiłem swój różaniec. Być może komuś się przyda, być może ktoś znajdzie, więc zobaczymy, jakie tu są. Jeżeli są jakieś takie mocne, twarde i wytrzymałe, no to ja sobie jakiś nabędę. No, to ja sobie tutaj znalazłem. Pan zaraz mi tutaj wyda taki drewniany. A panie sobie tutaj zrobiły jedzonko, tak jak widzicie na załączonym obrazku. O, proszę, dziękuję Ci bardzo, kochanie. Ile zapłacimy? 30 tysięcy. 30 tysięcy to będzie 5 zł. 5 zł za różaniec. Tutaj można kupić jeszcze inne rzeczy. Jak widzicie, można kupić figurki różnego rodzaju, różańce, breloczki. No tak jak w sklepach u nas, nie? Pod kościołem. A panie tam sobie jedzą smaczny śniadanko. No bo chyba nie obiadek o 10. Ale może to już być drugi albo trzeci posiłek. Dobra, to idziemy do środka. Wchodzimy do środka. Msza święta zaczyna się za kilka minut. Także zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Tam widać jest ołtarz. No, sporo ludzi już jest. Tutaj spowiedź przed mszą świętą.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The grace of our Lord Jesus Christ. Over the past few months, they have been preparing for their initiation into the Christian faith by baptism, confirmation. Offer you.
Eternal life.
And you, Maximus, what do you ask of God's church today?
Be accepted as candidate for the technical instructions for the Eucharistic celebration.
And are you ready, with the help of God, to live this life?
I am.
Maximus, as you seek to complete your Christian initiation and to be received into the full communion of the Catholic Church, are you prepared to listen to the and Muda? Receive the cross on your forehead. It is Christ Himself above. Learn that you may see the glory of God. Receive the sign of the cross. We can welcome our new catechumens. Thank you.
Out of the ground, the Lord God made various trees grow that were delightful to look at and good as for food. With the tree of life in the middle of
The Lord be with you.
And doers of your word, so that by Our witnessing, we may also attract others toward a life of love and service.
Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, and gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. All of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. The peace of the Lord be with you always. Let us offer each other the sign of peace.
Go to the supper of the Lamb. Word which proceeds from your mouth, through Christ our Lord. That hope may grow in tribulation, virtue be strengthened in temptation, and eternal redemption be assured through Christ our Lord. And may the blessing of Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever. The Mass has been offered. Go in peace, glorifying the Lord by your life.
Msza święta zakończyła się, trwała godzinkę. Słuchajcie, taka mała kapliczka wypełniona po brzegi, to była msza po angielsku, jak słyszeliście, ale jest msza również po wietnamsku i po laotańsku. Być może za tydzień uda nam się dotrzeć na inną mszę świętą. Za tydzień w niedzielę opuszczamy akurat Laos, no ale dopiero po południu, więc o poranku możemy jeszcze przyjść na mszę świętą. Tutaj jest ta katedra, którą oni budują, remontują, jeszcze jakiś czas to potrwa.
Cisza spada na nasze domy, Świat zwalnia, milknie gwar. Popiół znaczy kruche czoło. Serce pyta, kim naprawdę jestem ja.
40 dni jak droga w pustce, bez masek, bez zbędnych słów. W tej ciszy słyszę twoje kroki. Idziesz obok, choć nie widzę stóp.
Uczysz mnie patrzeć głębiej, uczysz kochać mimo ran. Czekamy, Jezu, w czasie postu na światło, które budzi świt. Czekamy, Jezu, w ciszy serca, by znów nauczyć się, jak żyć. Twoja miłość większa niż lęk, większa niż każdy mój grzech. W ramionach krzyża odnajduję sens i oddech. Nie złoto, nie siła, nie sława nie dają sercu pokój dnia. Ty pokazujesz drogę cichą, gdzie miłość wszystko w sobie ma. Gdy świat wybiera krzyk i władzę, Ty wybierasz krzyż i dar. Oddajesz życie za człowieka, za każdy błąd, za każdy strach. Uczysz mnie przebaczenia, uczysz kochać tak jak chcesz. Czekamy, Jezu, w czasie postu na światło, które budzi świt. Czekamy, Jezu, w ciszy Serca, by znów nauczyć się, jak żyć. Twoja miłość większa niż lęk, większa niż każdy mój grzech. W ramionach krzyża odnajduję sens i oddech. Gdy noc najciemniejsza nad nami, gdy serce gubi rytm, Ty jesteś drogą i światłem, Ty jesteś życiem wśród chwil. Nie jesteśmy sami w ciszy, nie jesteśmy sami w łzach, bo Twoja miłość nie ustaje, ona trwa.
Czekamy, Jezu, aż zmartwychwstaniesz w naszych sercach każdego dnia. Czekamy, Jezu, w czasie postu,
aż miłość pokona strach. Twoja miłość większa niż świat, większa niż ciemność i cień. Czekamy, Jezu, i uczymy się kochać jak Ty.